Trzeba dobrze zrozumieć istotę działania każdej organizacji. Bez względu na to, czy to jest organizacja, która ma charakter administracyjny, czy to jest organizacja, która jest organizacją o charakterze wolontariackiej, tak jak stowarzyszenia czy fundacje. I trzeba tak naprawdę zorientować się w potrzebach, które są. Wiecie Państwo, że konkurs na infrastrukturę zrodził się w czasie pandemii, kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie mogliśmy realizować tych zadań statutowych, które wynikały z konkursu. Organizacje pozarządowe oddawały nam pieniądze, ale my nie chcieliśmy tych pieniędzy wprowadzać znowu do budżetu, więc zdecydowaliśmy się stworzyć ten konkurs na wsparcie infrastrukturalne. Od początku mówiliśmy, pomalujcie sobie biura, kupcie sobie nowe meble, dokupcie sobie sprzęt, zróbcie bardzo dobrą i ważną dla Was y, taką bazę organizacyjną, taki fundament organizacyjny. To nam się sprawdziło. trzy i pół miliona złotych przeznaczyliśmy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla pięciuset pięciu organizacji pozarządowych na wsparcie infrastrukturalne. I zauważcie Państwo, że to jest konkurs, który no, cieszy się największą, największym zainteresowaniem, ale też nie są to jakieś wielkie pieniądze, bo w tym roku jest to maksymalnie czternaście tysięcy złotych, ale sami wiemy, że bardzo dużo robią własnymi rękami, własnymi też czasami sponsorami, a trzeba mieć złotówki, żeby kupić coś, czego u kogoś nie ma. Po prostu trzeba to w ten sposób doposażyć. No, to jest jak gdyby rzecz, która podobnie stworzyliśmy w Europejskim Budżecie Obywatelskim, gdzie też przekazując pieniądze dla organizacji pozarządowych od razu mówimy, macie dwadzieścia procent na koszty funkcjonowania, na opłacenie ludzi, na dokupienie sprzętu. Może to wszystko wynika z tego, że byłem kiedyś prezesem M K S-u Kluczbork, budowałem ten M K S, tworzyłem też Szkolny Związek Sportowy i zawsze wiedziałem, że jeżeli ludzie nie będą mieli na czym usiąść w swoim biurze, nie będą mieli z czym pracować, to naprawdę się zniechęcą do tego. Więc to jest jak gdyby pierwsza bardzo ważna rzecz. Ci ludzie e, cudowni, no budują nam taką różnorodność w województwie opolskim, jeżeli chodzi o aktywność, że my byśmy w życiu ze swoimi urzędnikami, czy nawet urzędnikami różnych samorządów tam nie dotarli. Przecież my nie bylibyśmy na każdej, organizatorem każdej wycieczki rowerowej, my nie bylibyśmy na meczach piłkarskich, meczach siatkówki, nie bylibyśmy wśród seniorów, emerytów, więc to jest coś, co, co powoduje, że chyba, tak myślę, może nieskromnie, że bardzo poważnie podchodzimy do ludzi, którzy działają w obszarze społeczeństwa obywatelskiego. Są dzisiaj tutaj na sali ponad sto osób, to znaczy, że chyba dobry kierunek jest obrany.